Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Firma Capcom już kilka lat temu wzięła się za gruntowne odświeżanie swojej najlepszej serii. Remake drugiej odsłony Rezydencji Zła wyznaczył zupełnie nowe standardy. Dzięki takiemu zabiegowi gra ponownie zachwyciła tłumy graczy. Nic więc dziwnego, że zaraz potem otrzymaliśmy remake trójki i tylko kwestią czasu było zupełne odświeżenie czwartej części, zwłaszcza że Resident Evil cztery to gra kultowa, przez wielu uważana wręcz za najlepszą odsłonę serii. Resident Evil cztery zadebiutowała w dwa tysiące piątym roku. Minęło osiemnaście długich lat i ponownie możemy przeżywać przygody Leona i Ashley, tym razem pod postacią gruntownie odświeżonej wersji. Debiut remake'u miał miejsce dwudziestego czwartego marca bieżącego roku na P C-tach oraz konsolach PlayStation cztery i pięć, a także Xboxach Series X i S. Bardzo ubolewam nad faktem, że w naszym kraju zabrakło rodzimej wersji językowej. Remake różni się od oryginału przede wszystkim mocno poprawioną oprawą graficzną. To jednak wciąż ta sama, czy prawie ta sama gra, którą wielu pamięta sprzed lat. Jest kilka niewielkich rozszerzeń fabularnych, ale sam trzon pozostał niezmieniony. W Resident Evil cztery ponownie wcielamy się w Leona Kennedy'ego. Po wydarzeniach, jakie miały miejsce w Raccoon City, zostaje on tajnym agentem rządu U S A. Akcja czwórki rozpoczyna się w momencie, gdy nasz bohater otrzymuje rozkaz odszukania zaginionej córki prezydenta. Ślady prowadzą nas do tajemniczego miejsca w Hiszpanii. Tutaj okazuje się, że cała wioska została opanowana przez sektę, a jej mieszkańcy zostali zarażeni pasożytem zmieniającym ich w potwory. Trzeba jasno powiedzieć, że fabuła nigdy nie była jakąś mocną stroną produkcji spod szyldu Resident Evil, jest jednak na tyle dobrze, że cały czas jesteśmy ciekawi, jak to wszystko się zakończy. Gra jednak stoi klimatem, ponure i mroczne miejsca budują go rewelacyjnie, oprawa dźwiękowa to klasa sama w sobie, muzyka, wszelkie odgłosy i efekty specjalne stoją na najwyższym poziomie, doskonale komponują się z całością. Mam pewne zastrzeżenia do oprawy graficznej, jednym słowem nie zachwyca. Ogrywałem swoją wersję na konsoli PlayStation pięć i cały czas miałem nieodparte wrażenie, jakby gra tworzona była pod starszą konsolkę. Całość działa bardzo płynnie, ale okupione jest to dosyć przeciętną grafiką. Chyba czas, aby Capcom gruntownie przemodelował silnik, na którym powstają kolejne Residenty. Pod względem oprawy graficznej styczniowy remake Dead Space wypada w mojej ocenie o niebo lepiej. Akcję w grze obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby. Autorzy oddali do naszej dyspozycji sporych rozmiarów świat. Poszczególne lokacje mają raczej zamknięty charakter. Wiele połączeń i skrótów między miejscówkami odblokowujemy w trakcie rozgrywki. Często ma to z góry zaplanowany charakter. Mimo takiej konstrukcji świata została nam dana pewna dowolność, która jest coraz bardziej odczuwalna wraz z postępem fabularnym.
Przez określony czas możemy bowiem powracać w odwiedzone przez nas wcześniej miejsca. W grze poukrywano mnóstwo sekretów i dostęp do niektórych z nich odblokujemy dopiero po znalezieniu odpowiednich przedmiotów, czy też wykorzystując do pomocy Ashley. Podczas eksploracji z pewnością przydaje się mapa, którą możemy nabyć u kupca. Po pokonaniu jednego z bossów odblokujemy też dostęp do łódki, dzięki której dostaniemy się w niedostępne wcześniej miejsca. Wspomniałem wcześniej o wielu poukrywanych sekretach. Eksploracja połączona ze zbieractwem to podstawa rozgrywki w Resident Evil cztery. Gra jest tak skonstruowana, by niejako zmusić gracza do zaglądania w każdy kąt. Oprócz standardowych dzienników znajdziemy tutaj skarby, klejnoty, rośliny uzupełniające zdrowie, proch czy artykuły rzemieślnicze potrzebne przy craftingu. Cechą wspólną gier z tej serii jest niewystarczająca ilość amunicji. Nie inaczej jest tym razem. Na samym początku wydawało mi się, że wszelkich naboi mamy tutaj w bród. Po jakimś czasie stwierdziłem, że jednak nie można bezmyślnie ładować całego magazynka w jednego oponenta. Na pewno część amunicji odnajdziemy ukrytą w świecie gry. Niezwykle jednak przydatna jest umiejętność ręcznego wytwarzania zarówno broni, jak i lekarstw. O tym dosłownie za chwilę. Jeszcze jedną charakterystyczną dla serii kwestią jest zarządzanie ekwipunkiem. Nasza walizka nie jest bowiem bez dna. Ma swoją pojemność i nie będziemy w stanie upchać w niej więcej niż to możliwe. Po jakimś czasie dostaniemy możliwość zwiększenia pojemności ekwipunku. Za odpowiednią walutę zakupimy dodatkowe miejsce u kupca. Kolejna istotna kwestia, o której już wspomniałem, to crafting. Bez ręcznego wytwarzania przedmiotów daleko nie zajedziemy i podobnie jak wcześniej sporą rolę odgrywa tutaj dokładne przeczesywanie lokacji. Wszędzie znajdziemy przydatne do craftingu przedmioty. Musimy tylko poszperać i zajrzeć tu i tam. Sama czynność nie jest wielce skomplikowana. Kilka recept posiadamy już na starcie, inne zakupimy u kupca. Sami będziemy w stanie wytworzyć naboje do posiadanych broni, lekarstwa uzupełniające zdrowie, jak i zwiększające odpowiedzialny za nie pasek. W miarę postępów stworzymy bardziej skomplikowane przedmioty, jak chociażby granaty błyskowe czy miny niezwykle przydatne podczas większych starć. Część broni także odnajdziemy, ale jest dobrze ukryta w świecie gry. Niektóre jednak będziemy mogli zakupić w sklepie. Nie ma takiego obowiązku, ale giwery oferowane przez kupca okazują się bardzo przydatne. Zazwyczaj mają szersze zastosowanie i całkiem sporą siłę ognia. W sklepie zakupimy też przedmioty potrzebne do craftingu czy leczenia naszej postaci. Za odpowiednią walutę uzyskamy dostęp do tych najrzadszych i zazwyczaj najciekawszych elementów ekwipunku. Tę specjalną walutę otrzymujemy za wypełnianie wyzwań. Jednym razem będzie to zestrzelenie niebieskich baloników, z kolei innym trzeba będzie wyeliminować kilka szczurów czy zabić większą i groźniejszą bestię.
Podstawową walutę znajdujemy w niewielkich ilościach dosyć często. W świecie gry są jednak poukrywane naprawdę cenne przedmioty. Są to różnego rodzaju klejnoty, jak i skarby pod postacią na przykład drogocennych naszyjników czy bransoletek. Wartość tych ostatnich można zwiększyć wielokrotnie poprzez osadzanie w nich cennych kamieni. Całość możemy potem sprzedać kupcowi za odpowiednio wysoką kwotę. A sklep ma jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. To tutaj ulepszymy wszystkie posiadane przez nas bronie. Możemy zwiększyć ich moc, zasięg strzału, szybkość przeładowania czy pojemność magazynka. Nic nie stoi na przeszkodzie, by ulepszone bronie później sprzedać, chociażby po to, by zarobione pieniądze zainwestować w kolejną, zdecydowanie lepszą pukawkę. Leon od samego początku używa noża, niestety podczas parowania czy atakowania wrogów ulega on zniszczeniu. Jego naprawę również możemy przeprowadzić u kupca za odpowiednią zapłatą. Nawet gdy nóż ulegnie pęknięciu, to po naprawie będziemy mogli go używać ponownie. Czym byłby dobry survival horror bez miodnej walki? A ta w Resident Evil cztery taka właśnie jest. Wszelkie starcia sprawiają nam nie lada satysfakcję. Możemy zakraść się do przeciwnika od tyłu i wbić mu nóż w potylicę, posyłając go na zawsze do piachu. Innym razem, co w sumie odbywa się znacznie częściej, bierzemy udział w otwartych pojedynkach. W takim momencie przydają się wszelkie dzierżone przez nas bronie. Na dalszy dystans znakomicie sprawdza się ulepszony pistolet czy karabin maszynowy. W bardziej kontaktowych starciach sprawdzi się shotgun, a także umiejętne parowanie nożem. Z bardzo daleka będziemy w stanie posłać oponentów do piachu za pomocą karabinu snajperskiego. Do naszej dyspozycji oddano naprawdę ogromny arsenał broni wszelakich. Wśród oponentów możemy wyróżnić typowe mięso armatnie pod postacią zwykłych wieśniaków, jak i nieco twardszych przeciwników. Na tych drugich potrzebujemy broni cięższego kalibru lub granatów, czy to odłamkowych, czy też błyskowych. Niektóre sekwencje dają w kość i trzeba się nieco nagimnastykować, by wyjść z opresji bez szwanku. Wisienką na torcie są starcia z pełnoprawnymi bossami. Każdy taki przeciwnik jest jedyny w swoim rodzaju i na każdego z nich trzeba znaleźć jakiś sposób. Gdy nam nie idzie, to po kilku zgonach gra oferuje możliwość zmniejszenia poziomu trudności. Ten wybieramy już na samym początku bez możliwości jego zmiany w górę. Resident Evil cztery z pewnością powala klimatem, jest mrocznie i tajemniczo, czyli tak jak powinno być w każdym survival horrorze. Dodatkowo ten efekt potęguje świetnie dobrana muzyka. Generalnie udźwiękowienie zasługuje na duże brawa. W słuchawkach na uszach całość sprawia niesamowicie dobre wrażenie. Cieszy bogactwo lokacji, mapy są całkiem sporych rozmiarów i mimo bardzo liniowej konstrukcji samej gry istnieje możliwość w miarę swobodnej eksploracji wielu miejscówek. Co jednak najważniejsze, nie uświadczymy tutaj zwykłych zapychaczy. Szperamy i liżemy wręcz ściany, bo zdajemy sobie sprawę, że wszystko, co uda nam się znaleźć, Przyda się podczas rozgrywki. Twórcom należą się także brawa za projekty poziomów. Na duży plus zasługuje walka. Dawno nie miałem takiej satysfakcji podczas starć. Każda wygrana bitwa cieszy. Pojedynki są dosyć wymagające, a bywają i takie starcia, przez które rzucamy niecenzuralnym słownictwem. Jest naprawdę dobrze. Do tego wszystkiego doskonale czujemy każdą broń. Jeśli robić remake'i, to właśnie w ten sposób. Niestety jest kilka elementów, do których muszę się przyczepić. Przede wszystkim duży minus dla wydawcy za brak języka polskiego. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego w takim tytule zabrakło chociażby rodzimych napisów, podczas gdy na przykład Rosjanie w dobie przeróżnych sankcji otrzymują nie tylko napisy, ale pełny dubbing. Hello. Kolejna sprawa to oprawa graficzna. Oczywiście jest klimat, ale bardzo często miałem wrażenie, że tekstury są nieostre, a całość wygląda jak tworzona na wcześniejsze konsole. Progres w stosunku do oryginału jest olbrzymi i nie wyobrażam sobie, żeby mogło być inaczej. Jednak w porównaniu do remake'u Dead Space w mojej ocenie jest dużo biedniej. Capcom powinien przemyśleć o zmianie bądź ulepszeniu swojego silnika Re-Engine. Mimo wszystko Resident Evil cztery to gra prawie idealna. Wszystkie oferowane przez tytuł aktywności budują nam produkcję kompletną. Każdy element rozgrywki został rewelacyjnie zaprojektowany. Frajdę sprawia zarówno eksploracja, dzięki której odnajdujemy masę przedmiotów czy sekretów, jak i ulepszanie broni czy wykonywanie wyzwań oferowanych przez kupca. Nie wyobrażam sobie tego tytułu bez któregoś z zaimplementowanych elementów. Nic tutaj nie zostało umiejscowione na siłę. W pewien sposób czwarty Resident Evil pokazuje, jak wiele można upchać w grze nie oferującej otwartego świata i jak wielką frajdę może sprawić lizanie ścian w liniowej produkcji. Jest kilka opisanych przeze mnie wcześniej minusów, ale tytuł broni się samą rozgrywką. Moja ocena to dziewięć punktów na dziesięć. Dawno nie czułem tak dużej przyjemności z samej gry. Projektantom z pewnością należą się wielkie brawa.